Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj niedziela, już po południu, że tak powiem ciemno. Jeszcze wieczorne karmienie. Tak jak cały czas powtarzałem, karmię ptaki 2 razy dziennie. Na dworze mróz, aktualnie już -6, więc jest nieźle. Ptaki, jak widać, w bardzo fajnej kondycji. Dziś aktualnie ostatni dzień tej kuracji na salmonellę. 12 dzień, myślę, że wystarczy. Nie było żadnych symptomów u nich, jeżeli chodzi w trakcie przeprowadzania kuracji. Apetyt cały czas bardzo fajny. Zdrowotnie myślę, że jest bardzo dobrze. Ptaki w ręku leżą bardzo ładnie, okrąglutkie, aż miło. No może pokażę teraz, jak to wygląda, że tak powiem, zdrowotnie, jeśli chodzi o trawienie, bo na to też wiele osób zwraca uwagę. Tak więc pokażę. Pokażę może, jak to wygląda zdrowotnie. Dzisiaj rano specjalnie posprzątałem, żeby zerknąć, jak to będzie wyglądało na zakończenie, że tak powiem, tej kuracji. No i myślę, że wszędzie wygląda tak samo. Możemy sobie wszędzie podejrzeć. Suchutko, fajniutko. No tak jak mówię, no nie było tutaj mokro też i przed kuracją. Ale teraz widać po całym dniu, że możemy wszędzie przejrzeć i wszędzie to wygląda identycznie, więc myślę, że zdrówko jest w pełni. Tak jak było widać, myślę, że wszystko jest w porządku. Ptaki bardzo fajnie, powolutku szykowane do nadchodzącego sezonu. Teraz, tak jak mówię, dzisiaj ostatni dzień tej kuracji. Od jutra przez najbliższe 7 dni środek na grzyba będą dostawały do wody. Środki, wiadomo, najróżniejsze mamy na rynku, więc teraz, no wiadomo, po kuracji 7 dni grzybek, żeby porządnie tutaj zabezpieczyć pod tym kątem. Dodatkowo będą podawane na karmę, będzie podawany probiotyk. Już wszystkie samce są tutaj wpuszczone. Tutaj pokażę, bo tutaj kilka zapytań było o celę numer 12. Tak, jest rozbójnik też.
Rozbójnik ma celę otwartą, żeby troszeczkę zniechęcić go do latania wyżej, bo tam wybitnie mi tutaj dokucza samczykowi z szóstki. No ale na razie widzę, że ten daje sobie z nim powolutku radę. Wrócimy może do starego kadru, niech popatrzymy, jak jedzą. Tak to mniej więcej wygląda. Tak jak mówię, teraz będzie kuracja na grzybek przez najbliższe 7 dni, żeby porządnie tutaj wszystko odgrzybić, żeby je dobrze zabezpieczyć przed grzybicą. No i później po tych 7 dniach wejdzie SDT, czyli odbudowa nerek i wątroby. Wiadomo też, środków na rynku jest sporo, takich na odbudowę. Wiadomo, można podawać więcej, na przykład ostropestu też bardzo dobrze działa na te organy, żeby je oczyścić, żeby je zabezpieczyć, odbudować. Tak więc bardzo, bardzo serdecznie polecam, żebyście teraz w tym okresie zadbali o to jak najbardziej, żeby te ptaki mocno zregenerować. Jest ten okres spoczynku, więc ten okres, w którym musimy dobrze o nie zadbać, dobrze je zabezpieczyć i przygotować na to, co je czeka już za kilka miesięcy, czyli łączenie w pary, wychowywanie młodych, na co ja zwracam uwagę, żeby szybko, ładnie położyły jajka. No to jest dla mnie też taki wyznacznik, czy wszystko dobrze zrobiłem, czy wszystko tutaj w tym okresie zimowym przeprowadziłem zgodnie z planem, czy wszystko zagrało. Wiadomo, jeszcze czeka je szczepienie, no tak jak mówię, no w tym roku znowu będę musiał je szczepić zimą. Niestety od przyszłego roku już takie szczepienie, mam nadzieję, że będę po prostu odbywał zaraz po lotach. No ale tak jak mówię, no w tym roku wszystko się niestety jeszcze pochrzaniło, nie tak jak planowałem sobie. No ale tak jak mówię, no przyszły rok może będzie troszeczkę inaczej. Tak jak widzicie, wszystko wygląda dobrze. U samic wygląda to tak samo. Szykujemy się powolutku do wystawy w przyszłym tygodniu. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, nic się nie zmieni. Sobota, niedziela, wystawa okręgowa. No, przymierzam się jeszcze zadzwonić tam do organizatorów, czy będę mógł nakręcić jakiś materiał. Nie ukrywam, chciałbym stworzyć taki malutki filmik z wystawy, jak to wygląda, jak to się odbywa. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że dostanę taką zgodę na nagranie jakiegoś fajnego materiału, który na pewno, gdy wyląduje w sieci, może zrobi nam malutką reklamę naszego sportu w nieco większym gronie. Zobaczymy. A dzisiaj przede wszystkim chciałbym zwrócić się po raz kolejny do hodowców, którzy zaczynają, do hodowców z mniejszym stażem, do hodowców, którzy cały czas szukają swojej drogi, jak ten swój sport, tą swoją karierę, że tak powiem, zabawę w gołębiarce rozpocząć czy potoczyć.
Bo jestem po bardzo, no wiele osób do mnie pisało, kilka osób się do mnie odzywało. Znam też wiele osób taki błąd, który robimy, no zwłaszcza na początku, tak, bo jest on bardzo częsty, ale jest też to po części spowodowane moim zdaniem przez hodowców bardziej doświadczonych, którzy niestety troszeczkę źle według mnie postępują. Pierwsze co to ilość gołębi nabywanych. Wiadomo, na początek każdej hodowli musimy te gołąbki skąd sprowadzić, musimy czymś zacząć, tak, się bawić i tak dalej. Aczkolwiek wiele osób próbuje w szybki sposób dojść do czegoś, przynajmniej tak mi się wydaje, nie biorąc pod uwagę przede wszystkim zdrowotności tych gołębi. Ściągając gołębie na potęgę, jak to ja mówię, z różnych źródeł. A bardzo często jest coś takiego, jak dostałem od kogoś gołębie za darmo, jeszcze gołębie jakieś stare, gołębie niewiadomego pochodzenia i tak dalej, i tak dalej. Ludzie się z tego cieszą, ja to rozumiem. Są to różnego rodzaju gołębie na start, właśnie często stare. No niestety tak wygląda ten nasz sport, tak wygląda ten nasz świat, że niestety mało kiedy takie gołębie oddawane, bo ktoś chce się ich pozbyć, bo po prostu komuś zawadzają, są to ptaki wartościowe. Niestety bardzo często są to ptaki z jakimiś defektami, których nie widać. Ja to mówię wprost, defektami zdrowotnymi, defektami odpornościowymi i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę coś, co ja polecam od siebie. Chcemy zacząć, gdzie jeszcze tej wiedzy nie mamy takiej odpowiedniej. Zacznijmy naprawdę od mniejszej ilości. Naprawdę nie ściągajmy 50, 80, 100 gołębi do rozpłodu, bo ktoś nam dał, bo ktoś nam podarował. Jak widzę posty na Facebooku typu czy ktoś nie ma na oddanie, no po prostu wiem, że tak jest najprościej. Wiem, że może ktoś podaruje dobre ptaki. Nie powiem, że nie. Aczkolwiek ja biorę to bardzo z przymrużeniem oka. Naprawdę moim zdaniem na początek nabyć, ewentualnie porozmawiać z jakimś kolegą i tak dalej, jeżeli, bo mamy tych znajomych w środowisku i naprawdę na początek nabyć sobie gołąbków nie za miliony, nie muszą być takie. Nabyć sobie tych gołąbków, ale moim zdaniem najlepiej gołębi młodych, jakichś po wdowcach, jakichś gołębi, które naprawdę jeszcze mają czystą kartę i takimi zacząć się bawić od początku.
Moim zdaniem byłoby to o wiele, o wiele zdrowsze. Aż przerwę na chwilę, bo oczywiście tutaj no po raz kolejny kolega nam rozrabia. Nie mógł tej chwili poczekać, nawet przy mnie to zrobił. No musimy kolegę wygonić stamtąd. Kolega wie, że nie może tam przebywać. No musiał niestety opuścić to miejsce. On już powoli wie, że jak ja wchodzę, to ma zlatywać, no ale teraz się troszeczkę rozkokosił. No ale niestety jest wybitnie ostatnio upierdliwy. Tą celę sobie zajął i bardzo lubi tam nocować. W dzień jeszcze daje spokojnie młodemu tam siedzieć, ale w nocy, gdy zbliża się okres nocowania, to tamta cela wybitnie go przyciąga. No ale myślę, że jeszcze chwila i go tam oduczę tego. No jeżeli nie, no to młody będzie miał problem, bo jednak zwracam na to dużą uwagę. Ale wracając do tematu. Zawalając się gołębiami niewiadomego pochodzenia, gołębiami podarowanymi, tak jak mówię, nie oszukujmy się, z reguły są to ptaki, które u danego hodowcy się niestety nie sprawdziły. Wiadomym jest, że no nikt nie odda za darmo, choćby nie wiem, no choćby dobrze go znał, mało kto podaruje swoje dobre, wybitne gołębie rozpłodowe. Wiadomo, czasem zdarzają się sytuacje, jeżeli ktoś ma jakieś święte zasady, czyli nie wiem, 20-30 par w rozpłodzie, coś chce nabyć, czasem potrafi zredukować coś, co już ma, a po nim ptaki lecą. Rozumiem, zdarzają się i tacy hodowcy, ale niestety jest tych hodowli niewiele takich. I o tym musimy o tym pamiętać, że nie ma takich hodowli zbyt wiele, bo to już są naprawdę z reguły hodowle, które mają ugruntowane jakieś swoje stado gołębi dorosłych i już wówczas wiedzą, na czym bazują, tak? Ewentualnie próbują sobie to stado jeszcze przyspieszać. Nie jest to takie proste. Gdy słyszę o hodowlach, które mają, tak jak mówię, 80-100 gołębi w rozpłodzie, a przez 2, 3, 4 lata nie mogą no nic zdziałać w tym sporcie, tak? Czyli gołębie giną masowo, nie ma konkursów, jest problem z tym, aby w ogóle łapać serię. No nie jest to tędy droga. Niestety trzeba te ptaki z tego stada eliminować, ptaki, które nie przekazują, ptaki, które nie dają dobrego potomstwa. No niestety nie możemy się nad tym litować, nie możemy nie wiadomo jak długo te ptaki te ptaki u siebie przetrzymywać, bo to jest droga donikąd. Potrzeba tych gołębi czasem mniej, ale tych ptaków, które już coś pokazują. Te ptaki należy zostawić, te ptaki należy, jak to ja mówię, zagłaskać, hodować po nich i rozhodowywać te rodziny, które już są. I dopiero do nich ewentualnie dokładać coś. Jeżeli <clears throat> mamy tych gołębi więcej, powiedzieć sobie w którymś roku stop. Nic nie przywożę, nic nie nabywam, choćby mnie ktoś nie wiadomo jak nęcił, choćby ktoś dawał mi 10, 15, 20, mówił, że za darmo i nie wiadomo jakie fantastyczne. Naprawdę, jeżeli już mamy taką bazę u siebie, najpierw to sprawdźmy. Porządnie sprawdźmy to, co mamy. Poświęcić rok, dwa, przelotować tą młodzież, przelotować te roczniaki, przelotować całe stado, co tylko się da, zostawić coś, co jest wartościowe i dać tlen, bo im więcej, to nie znaczy, że lepiej. Ja u siebie też w tej chwili uważam, że mam ptaków za dużo. Też nie jestem pewny, czy będzie to jakoś wyglądało w przyszłym roku. Część samców stąd prawdopodobnie będzie lotowane z siodełek, bo po prostu wydaje mi się, że jest ich tutaj zbyt dużo. No i też mi to przeszkadza, też mi się to nie podoba. <clears throat> A mam do lotu 60 gołębi. I dla mnie jest to zbyt duża ilość. A gołębi w rozpłodzie, tam naprawdę nie musi być gołębi dużo. Musimy patrzeć to, co mamy, zadbać o to, co mamy i tym pracować. Coś, co mi się właśnie nie podoba, jeżeli chodzi o właśnie starszych hodowców. Starszych hodowców, stażem oczywiście, hodowców doświadczonych, którzy właśnie w ten sposób, że tak powiem, często pozbywają się selektów, czyli gołębi słabszych, gołębi, które no, u nich się nie sprawdzają. Jaka jest to droga? Jest to droga po części do tego, że w tym kierunku właśnie idzie ten nasz sport. Ciągle narzekamy, że masa gołębi ginie, że masa gołębi, nie ma gołębi później na loty, są loty, wiadomo, jeżeli jest lot katastrofalny przez pogodę, zdarza się, ale że przychodzą loty 200, 300, nagle coś pod wiatr i masa gołębi ginie w oddziale. Tylko często popatrzmy na to, skąd ci nasi hodowcy, ci hodowcy początkujący, którzy zaraz się bardzo szybko do tego sportu nie tyle uprzedzają, co zniechęcają bardzo. <clears throat> Skąd oni mają te ptaki? Jak często oni mają te ptaki właśnie z tych selektów, od tych hodowców, którzy wypychają im te ptaki, które normalnie nie powinny dawać młodych, powinny zostawać po prostu eliminowane, bo się nie nadają do tego sportu. Nie róbmy tego, że nie dawajmy, nie rozdawajmy ich, jeżeli wiemy, że nie są nic warte. Jeżeli coś jest niewarte, Nie daje młodych, nie daje potomstwa godnego latania. Naprawdę nie róbmy tego, że będziemy je wciskać tym młodym hodowcom. Oni będą mówić i opowiadać, jakie to mają ptaki, z jakich hodowli i tak dalej. Ale po co to, jeżeli dobrze wiemy, że te ptaki były słabsze, a słabszy ptak powoduje tylko to, że później sami narzekamy, że mamy choroby w kabinach i tak dalej, i tak dalej. Słabszy gołąb będzie dawał słabsze potomstwo. I to jest błędne koło. Później to my narzekamy, że nasze ptaki zarażają się w kabinach i tak dalej. No tak, ale często tam lądują te nasze selekty, dzieci tych naszych selektów, które są niestety rozdawane dalej i tak dalej, i tak dalej. Te selekty niestety muszą zacząć znikać, a nie być rozdawane. No już o sprzedaży nawet nie wspomnę. Też miałem w tym roku dwa samce tutaj stąd, które były lotowane, tak? Były to dwa samce roczne, które były lotowane, ale ja uznałem, że są za słabe. No i tych samców nie ma, nie, nikt ich ode mnie nie dostał, nikomu, broń Boże, ich nie sprzedałem, po prostu były wyeliminowane. Widziałem, że po sezonie nie podobało mi się ich pierzenie i tak dalej. Nie ma ich. Nie ma ich i nie będzie u nikogo. Po prostu gołębia słabszego na pewno bym nikomu nie oddał, nikomu nie wcisnął. No nie tędy droga. Tak samo jeżeli u mnie gołąb przez 2 lata w rozpłodzie nie da nic dobrego, no to nie wyląduje u mojego tego czy tego kolegi. Nie ma takiej opcji. Jeżeli nie daje młodych, to znaczy, że się po prostu do tego sportu ten ptak nie nadaje. Ptaki słabsze zdrowotnie, miałbym je leczyć, żeby później komuś oddać? No nie. Ptaki słabsze zdrowotnie również nie mają prawa z tej hodowli wybyć, że tak powiem, do innej hodowli. No ja czegoś takiego nie widzę, nie rozumiem i naprawdę polecam Wam, nie róbcie w ten sposób, nie bierzcie wszystkiego, co Wam ktoś chce podarować i zwróćcie uwagę, naprawdę lepiej mieć tych ptaków mniej, a dobrze zadbać o ich zdrowie, przeselekcjonować je pod kątem zdrowotności, żeby zostały te ptaki najmocniejsze, te z mocnym systemem immunologicznym, które same walczą z tymi podstawowymi chorobami, których nie trzeba ciągle podawać jakichś antybiotyków, ciągle się zastanawiać, jak je leczyć, bo to mówię, nie tędy jest droga, ściąganie z 5, 6, 8 hodowli, bo ten mi dał, bo ten mi dał, bo ten mi podarował.
Fajnie, że ktoś chciał pomóc, ale czasami no mógł tylko zaszkodzić. Tyle na dziś, bo i tak się rozgadałem za bardzo. Na koniec wstawię Wam jeszcze kilka zdjęć samców rozpłodowych, bo powolutku szykuję materiały dla kolegi, który coś tutaj dla mnie tworzy. Tak więc wstawię kilka zdjęć, które sobie tak delikatnie przerobiłem, gołąbków rozpłodowych na rok 2022, a tak w ramach ciekawostki i zapowiedzi tego, co już niedługo, myślę, z kolegą stworzymy, co Wam przedstawię. Tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło, bo na dworze naprawdę robi się nieciekawie. Czekamy na wystawy, u Was już się odbywają, więc mam nadzieję, że są bardzo udane i pełne miłych, miłych, fajnych rozmów. No i miejmy nadzieję, że i ogólnopolska się odbędzie. Tyle na dziś ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobry lot.